Jak Państwo wiecie, od trzech lat realizujemy konkurs Razem Bezpieczniej, w którym postanawiamy wyróżnić organizacje w różnych kategoriach. Pierwsza z tych tak kategorii, w dużej mierze najważniejsza, to jest organizacja związkowa zrzeszająca najwięcej członków związku procentowo w stosunku do liczby zatrudnionych. W roku dwa tysiące trzynastym komisja nagrodę przyznała tutaj dla organizacji, która, uwaga, zrzesza osiemdziesiąt trzy procent pracowników. Ta nagroda przypadła Komendzie Organizacji Solidarności w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie. Zapraszam przewodniczącego Macieja Kosieckiego i jednocześnie poproszę naszych gości Janusza Śniadka, Piotra Dudę i Krzysztofa Dośle tutaj na scenę, żeby nagrodzone organizacje uhonorować. Wiceprzewodniczący, sprostowanie. Proszę Państwa, jest to nagroda też dla, muszę powiedzieć, większości organizacji zakładowych Straży Pożarnej, ponieważ w wielu innych miejscach uzwiązkowienie w Straży Pożarnej przekracza zdecydowanie pięćdziesiąt procent. Bierzmy przykład ze strażaków. Dwa wyróżnienia w tej, w tej kategorii yy, dla organizacji zakładowej N S Z Z Solidarność w Krajowej Spółce Cukrowej Polski Cukier S A oddział w Malborku, siedemdziesiąt procent uzwiązkowienia. Zapraszam przewodniczącego Zbigniewa Jezierskiego, jeżeli jest, też tutaj do nas. Walka o cukier trwa. Walczyli rzeczywiście też o, o swoje miejsca pracy w tym roku. I drugie wyróżnienie dla organizacji zakładowej w Miejskim Zakładzie Komunikacji w Wejherowie, siedemdziesiąt dziewięć procent uzwiązkowienia. Poproszę przewodniczącego Henryka Polasza. M Z K Wejherowo, siedemdziesiąt dziewięć procent uzwiązkowienia. Wyróżnienie za dwa tysiące trzynasty rok.
Proszę Państwa, komisja przyznała też dwa wyróżnienia dla nowo powstałych organizacji. O jednej z nich była już mowa szerzej w czasie prezentacji filmu, a więc wyróżnienie otrzymuje organizacja zakładowa w D T C Gdańsk S A w terminalu kontenerowym. Jeszcze niedawno to było tydzień temu sto dziesięć osób, dzisiaj już słyszę, że sto dwadzieścia trzy osoby są w związku. Zapraszamy przewodniczącego Michała Pijanowskiego, jeżeli jest. Zapraszamy do nas. Trudno było założyć tam związek, ale w tej chwili wszystko idzie w dobrym kierunku. Wiceprzewodniczący jest z nami. I drugie wyróżnienie to jest taki nasz szczególny sukces, bo z tego co wiem, to jest pierwsza taka organizacja w skali kraju w tej branży, a branża jest specyficzna. Otóż w zeszłym roku powstała organizacja międzyzakładowa N S Z Z Solidarność Pracowników Cywilnych Policji Województwa Pomorskiego. Zrzesza już dzisiaj ponad siedemdziesiąt członków związku. Zapraszamy przewodniczącą komisji Iwonę Adamczyk-Rosinka, jeżeli jest. To zapraszamy przedstawiciela, jeżeli nie ma przewodniczącej. A więc dwa wyróżnienia dla organizacji, które powstały w zeszłym roku i wspólnie już mamy dwustu nowych członków związku w tych dwóch organizacjach, D T C Gdańsk S A i Pracownicy Cywilni Policji. Sekretarz Komisji Zakładowej, Międzyzakładowej odbiera nagrodę. I proszę Państwa, dwa wyróżnienia, dwie nagrody specjalne za aktywny udział w akcjach związkowych. O tym też mówił Krzysztof Tośla. Można powiedzieć, że ta aktywność była i wewnątrz, i na zewnątrz. Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania w Gdańsku i Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania w Gdyni. Prosimy obie panie przewodniczące, Bożenę Brauer i Zdzisławę Hacie. Jedna organizacja, blisko czterystu, yy, przepraszam, ponad czterystu nowych członków, druga grubo ponad dwieście, aktywność w naszych akcjach związkowych. Gratulujemy. Duże organizacje, przypomnę, Komisja Gdańska prawie tysiąc pięćset członków, Gdyńska ponad osiemset.
I jeszcze w tym roku, ponieważ jest to rok szczególny, trzydziestej rocznicy męczeńskiej śmierci księdza Jerzego, była o tym mowa w filmie, postanowiliśmy podziękować dwóm osobom za ofiarną służbę przy grobie księdza Jerzego. To niewiarygodne, proszę Państwa, ale Solidarność dzień i noc tę służbę pełni od trzydziestu lat. W zeszłym roku był to Leszek Troć i Barbara Zbieska. O wręczenie tych nagród poprosimy jeszcze też Krzysztofa Żmudę tutaj do nas, koordynatora regionalnego tej służby. Szanowni Państwo, to nasi wyróżnieni i nagrodzeni, myślę, że reprezentują organizację, sposób działania, z którego też możemy wszyscy uczyć się i brać przykład.
Tak jak już Jacek powiedział, służbę przy grobie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki pełnimy od trzydziestu lat, praktycznie od dnia następnego po pogrzebie, gdyż ówczesne służby specjalne U B planowały nawet wykraść trumnę z ciałem księdza Jerzego. Jest kontynuacją jakby od pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku, gdzie w tym dniu przyjęliśmy jako organizacja związkowa, jako N S Z Solidarność w odpowiedzi na apel, który złożyłem na Krajowym Zjeździe Delegatów. W naszym regionie odpowiedziało, tak jak to było w prezentacji, łącznie w ubiegłym roku stu trzynastu uczestników służby przy tym grobie. Ja ze swej strony bardzo serdecznie i gorąco dziękuję wszystkim organizacjom zakładowym, które odpowiedziały na ten, na ten apel w regionie, jak również tym, którzy poświęcili swój czas, wolny czas, żeby tam, w tym miejscu na Żoliborzu, dwadzieścia cztery godziny tą służbę, na zmianę oczywiście, nie non-stop, ale na zmianę, tą służbę pełnić. Zachęcam inne organizacje zakładowe naszego regionu, które jeszcze nie były, żeby się ze mną skontaktować. Jak będzie taka możliwość, wkomponujemy w wolny grafik. W tym roku grafik służb przypadający do naszego regionu jest pełny, ale wiem, że tam są jeszcze wolne miejsca w krajowym grafiku. Zapraszam i wszystkim, co już byli, jeszcze raz serdecznie dziękuję.